Dzień dobry. Jutro czeka nas dużo chmur i deszczu. Najładniej ma być
W białostockim kościele Chrystusa Zbawiciela podłożono ładunek wybuchowy.
do Ziemi Świętej. W ostatnim dniu Jan Paweł drugi odwiedził Wzgórze Świątynne i Ścianę Płaczu. Na koniec modlił się w Bazylice Grobu Pańskiego.
Wizytę na Wzgórzu Świątynnym w Jerozolimie Jan Paweł drugi rozpoczął od placu meczetu. W swoim biurze powitał go wielki mufti Jerozolimy, szejk Akram Sabri. Apelował on do papieża o pomoc w potwierdzeniu praw Palestyńczyków do Jerozolimy. Zachodni mur, pozostałość drugiej świątyni jerozolimskiej, to z kolei duchowe centrum judaizmu. Jan Paweł drugi oraz minister do spraw religii w rządzie izraelskim Michael Melchior mówili tutaj ten sam psalm sto dwudziesty drugi. W tym momencie policja zablokowała ortodoksyjnego Żyda, który demonstrował przeciwko papieżowi. Ojciec Święty bez przeszkód jednak podszedł do muru, składając między jego kamienie modlitwę o przebaczenie krzywd wyrządzonych Żydom przez chrześcijan. Następnie papież w towarzystwie trzech patriarchów Jerozolimy, katolickiego, prawosławnego i ormiańskiego, wkroczył uroczyście do Bazyliki Bożego Grobu.
Wiadomości. Marcin Zimoch, dobry wieczór Państwu. Papież Jan Paweł drugi zakończył pielgrzymkę do Ziemi Świętej. Według papież Jan Paweł drugi odlatuje z Tel Awiwu do Rzymu. Na lotnisku Ben Guriona pożegnali go dostojnicy kościelni i przedstawiciele władz izraelskich z prezydentem i premierem Izraela. Ceremonia pożegnania odbyła się przy samolocie Jerozolima. Zwyczajowo papież wraca do Wiecznego Miasta na pokładzie samolotu należącego do narodowego przewoźnika kraju, który odwiedzał. W Jordanii, Izraelu i na terenach administrowanych przez Palestyńczyków Jan Paweł drugi siedem dni podążał śladami Chrystusa. Już teraz jego pielgrzymka do Ziemi Świętej jest oceniana jako sukces. W miejscach ważnych dla